Chatka pachnąca miętą. Krwawnik, roślinna koronka, nie tylko na rany. Krwawnik roztarty pachnie jak chryzantema. Jan Twardowski. Wiersze największej nadziei. Mój majowy spacer łąką obok chatki uświadomił mi, że nadszedł czas krwawnika, Achillea millefolium, który tworzy już piękne poduchy ze swych koronkowych liści. Oczywiście latem, kiedy pojawią się na nim kwiaty, zyskuje na sile leczniczej. Ale właśnie teraz, przed kwitnieniem, cieszy oko misternymi listkami, które służą nam w wielu potrzebach. Pochylmy się uważnie nad tą roślinką. Podobnie jak inne zioła, jest znana od wieków w wielu kulturach świata. Już cztery tysiące lat temu ceniono go w chińskiej medycynie, stosując na infekcje, tamowanie krwawień czy nadciśnienie. A co ciekawe, według greckiego mitu sam Achilles opatrywał pod Troją rannych wojów tym prastarym lekiem przeciwkrwotocznym. Stąd też pochodzi jego potoczna nazwa ziele żołnierzy Achillea militaris. Natomiast w słowiańskich wierzeniach uważano, że krwawnik stanowi symbol zdrowia i siły oraz przynosi szczęście w małżeństwie, stanowiąc przy tym amulet zapewniający miłość. Cóż, przyjemnie pomyśleć, że oprócz naparów i mazideł może krwawnik działa i tak. Natomiast słynny angielski lekarz Nicholas Culpeper zalecał ziele na ból głowy, aplikowane jak tabaka w postaci sproszkowanych liści. Natomiast włoski botanik Carlo Allione w swym dziele Flora Pedemontana na wszystkie potłuczenia radził okład z roztartych, świeżych liści tej rośliny. A wyobraźmy sobie osiemnastowieczne apteki. Krwawnik królował tam na półkach w formie suszów, esencji, wód, ekstraktów i olejków. Widać, dobrze wiedziano o jego mocy. Co interesujące, u nas medycyna ludowa bardzo ceniła krwawnik. Na przykład we wsiach Beskidu Śląskiego rozróżniano nawet terapeutycznie ziele po kolorze kwiatów. Uważając, że roślina o białych kwiatach działa silniej na panie, a o różowych na mężczyzn. Fascynujące byłoby poznać, skąd taka szczegółowa wiedza. Poza tym od dawna wiedziano, że krwawnik świetnie zbija gorączkę. Zawiera bowiem kwas salicylowy. Nie zapomnijcie o krwawnikowym naparze w czasie infekcji. Wspomniana w mych filmikach słynna Święta Hildegarda z Bingen w swym dziele Fizyka zaleca, cytuję: jeśli ktoś wewnątrz zraniony został, czy to włócznią, czy przez wewnętrzne ściśnięcie, niech sproszkuje krwawnik i pije ów proszek z ciepłą wodą. A kiedy mu się polepszy, niech proszek ten rozpuszcza w ciepłym winie, aż się wyleczy. Tak, pamiętajmy, krwawnik skutkuje nawet przy włóczni. Co ważne, wyniki najnowszych badań nad cechami tej rośliny potwierdzają jej głębsze działanie, bowiem święta Hildegarda, pisząc o wewnętrznym ściśnięciu, nie miała na myśli jedynie fizycznych ran, ale także traumy, głębokie psychiczne zranienia, które wymagają leczenia tak samo jak rany na ciele. Mniszka często powtarzała, że cierpienie duszy osłabia ciało. Jak podaje Alfreda Walkowska w książce Powrót do harmonii, w świetle wyników badań doktora Strelowa, niemieckiego specjalisty od medycyny świętej Hildegardy, krwawnik jawi się jako jeden z najskuteczniejszych hildegardowych środków psychoterapeutycznych, mający zastosowanie między innymi w zespole stresu pourazowego. Co ciekawe, także w brazylijskiej medycynie ludowej krwawnik stosuje się na uspokojenie w stanach lękowych i bezsenności. Czyżby nie tylko melisa i lawenda? A także krwawnik może dopomóc nam w ukojeniu nerwów. Warto spróbować. A dzięki czemu jest on tak cenny, zapytacie? Otóż ziele zawiera mnóstwo wartościowych substancji, jak między innymi przeciwzapalne i przeciwbólowe flawonoidy, taniny, olejek eteryczny o, y, zawierający azulen, gorzkie seskwiterpeny, achilleinę, garbniki, kumaryny, kwas mrówkowy, octowy, cholinę, kwas salicylowy oraz witaminy C, A i K, że nie wspomnę o minerałach. Roślina działa przeciwkrwotocznie, co więcej zmniejsza krwawienia zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Ponadto napar z krwawnika, łyżeczka suszu zaparzona w szklance wrzątku przez piętnaście minut, stymuluje pracę przewodu pokarmowego, dróg żółciowych i moczowych. Oprócz naparu można stosować silniej działający odwar z ziela i kwiatów. Jedną łyżkę suszu zalać szklanką wody i gotować pięć minut. Przecedzić i pić trzy razy dziennie po pół szklanki. Ponadto mam ważną informację dla pań. Krwawnik pomaga w regulacji cyklu menstruacyjnego i łagodzeniu dolegliwości związanych z okresem. Oto receptura herbatki na kobiece problemy według Patrycji Machałek z książki Magia polskich ziół. Proszę zmieszać po sześciu łyżek suszu ziela dziurawca, kwiatów krwawnika i macierzanki z trzema łyżkami serdecznika, trzema łyżkami melisy i trzema kwiatów jasnoty. Łyżkę tej mieszanki parzymy w szklance wrzątku piętnaście minut i pijemy jedną do dwóch szklanek dziennie. Systematycznie co najmniej dwa tygodnie. Warto jednak wiedzieć, że nie zaleca się stosowania ziela u osób uczulonych na krwawnik lub inne rośliny z rodziny astrowatych oraz w ciąży i podczas karmienia piersią. Poza tym roślina ta jest niewskazana przy wrzodach żołądka, a także u osób zażywających leki na rozrzedzenie krwi. A teraz zapraszam do mojego chatkowego zielonego gabinetu, gdzie krwawnik to jedno z podstawowych ziół. Susz jest w słoju, roztarty na maseczki w słoiczkach, a w buteleczkach jako hydrolat. Jego silne właściwości przeciwzapalne sprawiają, że jest bardzo skuteczny w leczeniu podrażnień skóry i błon śluzowych, w tym trudno gojących się ran, wysypek czy hemoroidów. Krwawnik działa łagodząco oraz regenerująco. Na przykład hydrolat z krwawnika lub napar poleca się w przypadku pielęgnacji skóry z trądzikiem młodzieńczym lub różowatym. Polecam zwłaszcza kwiaty do kąpieli ziołowych, ponieważ mają silniejsze działanie przeciwzapalne. Dwie garście suszu umieszczamy w saszetce z gazy i zalewamy dwoma litrami wrzątku, zaparzając do dwudziestu minut, po czym całość wlewamy do wanny. Krwawnik sprawdzi się zwłaszcza w pielęgnacji cery tłustej, dojrzałej oraz skłonnej do pękających naczynek. Bo dzięki, bo dzięki obecności achileiny ziele stanowi remedium na mikrokrwawienia. Czyli jaki praktyczny wniosek? Trzeba zadziałać krwawnikiem na pajączki. Proponuję prostą maseczkę. Dwie łyżki sproszkowanego suszu łączymy z jedną, z połową jednej łyżeczki mąki ziemniaczanej i mieszamy całość w niedużej ilości wrzątku do konsystencji śmietany. Po czym ciepłą mieszaninę nakładamy na buzię, zwłaszcza na podrażnione miejsce z pajączkami. Ale prawdziwym remedium dla potrzebującej ukojenia skóry na dłużej jest mazidło z krwawnika. W słoiku rozpuszczamy dziewięćdziesiąt gramów oleju kokosowego extra virgin i dodajemy rozdrobnione dwadzieścia gramów świeżych kwiatów krwawnika i dwadzieścia gramów świeżych liści. Następnie całość podgrzewamy na parze około godziny w temperaturze do sześćdziesięciu stopni, po czym odstawiamy i następnego dnia powtarzamy procedurę. Odcedzimy i wlewamy do słoiczka. A teraz proponuję Wam jeszcze chwilkę z krwawnikiem w kuchni. Wiemy w chatce z ludowych przekazów, że dawniej używano krwawnika jak regularną przyprawę. Suszono listki, kwiaty i dodawano do potraw smażonych i tłustych mięs. Ja także cenię tę roślinę kulinarnie. Często sporządzam mieszankę przyprawową. Biorę w równych ilościach suszone kwiaty krwawnika, liście selera i lubczyku, rozdrabniam w młynku i przechowuję w małym słoiczku. Spróbujcie, według mnie to pyszny dodatek do smażonych ziemniaków, duszonych jarzyn czy kasz.
Uwielbiam zioła w kuchni. Nie dość, że dodają smaku, to jeszcze niepostrzeżenie działają jak wielostronny lek dla naszego organizmu. Smakując, leczą. Lecząc, smakują. Oto nasze w chatce powiedzenie o ziołach. Wracając do krwawnika. Jego świeże liście o korzennym, trochę gorzko-słonym smaku są również doskonałą przyprawą do zup i sosów oraz wybornym dodatkiem do sałatek i twarożku. Razem ze szczypiorkiem dobrze w nim smakują. Kiedy nazbieram sporo ziół z krwawnikiem włącznie, sporządzam czasami pesto z mniszka i krwawnika. Według przepisu z cudownej książki pani Kalemby Drożdż, Pyszne chwasty. Wrzucam do blendera trzy garście młodych liści mniszka, garść listków krwawnika, kilka liści szczawiu, dodaję cztery łyżki ziaren słonecznika, ząbek czosnku, czterdzieści gram owczego sera, może być też tofu, pół łyżeczki soli. Całość miksuję, a po chwili wlewam pół szklanki oliwy extra virgin. Nie może też zabraknąć świeżo zmielonego pieprzu. I voilà! Pesto czeka na makaron. A lubicie kaszę gryczaną? Jeśli tak, spróbujcie dodać do niej, wcześniej ugotowanej, trochę krwawnika i sera żółtego, aby potem zapiec ją w piekarniku. Ziele zawiera gorycze, które właśnie dobrze komponują się z żółtym serem, kurczakiem, rybami i tłustymi potrawami. Krwawnik można mrozić i suszyć. Jeśli potrzebujecie wiosennych listków do potraw, to teraz jest czas na ich mrożenie. A zatem ruszmy na pierwsze krwawnikowe zbiory, zanim pojawią się kwiaty. Niech roślina uraczy nas swym smakiem i mocą rewitalizacji organizmu. Oczywiście jak zwykle przypominam, zbiory własne tak, ale w czystych terenach, daleko od dróg i przemysłu. Na zakończenie, zanim się pożegnam, chciałam przekazać Wam, że dwudziestego piątego maja uczestniczyłam ze stoiskiem ziołowych akcesoriów chatki w ciekawym festiwalu ludzi pozytywnie zakręconych w Wieliczce. Spójrzcie na chatkowy kram. Wszystko handmade. Opakowania na zioła i mazidła, opaski lawendowe na oczy i roślinna biżuteria. Zioła inspirują wyobraźnię. Do usłyszenia za dwa tygodnie.